W dzisiejszym odcinku opowiem o tym, w jaki sposób poprzez coaching pomagam osobom, które chcą poradzić sobie z brakiem asertywności. Zapraszam do oglądania. Cześć, ja mam na imię Agnieszka i jestem założycielką Akademii Technik Rozwoju, miejsca, w którym znajdziecie przydatne wskazówki dotyczące tego, jak się rozwijać i jak osiągać swoje cele. Dzisiaj o tym, jak radzić sobie z brakiem asertywności i w jaki sposób może pomóc Ci takie coachingowe podejście. No więc kiedy przychodzi do mnie klient na coaching, nazwijmy go Krzysiek, i mówi: słuchaj Agnieszka, ja chcę sobie poradzić z brakiem asertywności. Kiedy przychodzi do mnie szef, jest siedemnasta trzydzieści, on mi kładzie na biurku kolejne rzeczy do zrobienia, ja sobie zawsze obiecuję, że powiem nie. Przeciwstawię się temu, powiem, że chcę iść do domu, ale kończy się jak zwykle. Co ja mam z tym zrobić? To pierwsze pytanie, które zadaję Krzysztofowi. Krzysztofie, po co ci jest w ogóle ta asertywność? I wtedy w nim włącza się taka lampka i się zaczyna zastanawiać, no właśnie, po co mi jest ta asertywność? No i zaczyna wymieniać, na przykład po to, żebym miał więcej czasu dla siebie, żebym czuł się bardziej wartościowy, żebym czuł się spełniony, żeby mi żona w końcu przestała wypominać, że przychodzę późno do domu i w ogóle się nie zajmuję dziećmi. I kiedy wymieni już te wszystkie aspekty bycia asertywnym, zadaję mu kolejne pytanie. A co się stanie, jeśli ten stan potrwa na przykład przez kolejne pół roku? Czyli co się stanie, jeśli ty nic nie zmienisz, nic nie zrobisz z tą asertywnością? I on wtedy uświadamia sobie, że jeśli nic nie zmieni, to na przykład będzie bardziej sfrustrowany, będzie miał już dosyć swojej pracy, którą w gruncie rzeczy lubi, że jego relacje osobiste ulegną znacznemu pogorszeniu, że będzie wypalony, sfrustrowany, a w dodatku będzie mu brakowało poczucia własnej wartości. Kiedy taka osoba ma już świadomość tego, co zyskuje, a co traci, no to przychodzi czas na przygotowanie planu działań i pierwszego kroku, co jest oczywiście kolejnym procesem. Natomiast co możesz zrobić ty, jeśli chcesz pracować nad asertywnością? Uważam, że pierwszą rzeczą to właśnie powinieneś sobie odpowiedzieć na pytanie, po co jest ci ta asertywność? Po drugie, co stracisz, Albo co się zadzieje, jeśli nic nie zmienisz w swoim życiu? Gdzie będziesz za pół roku? Potem opracuj plan działania. Zastanów się, co możesz zrobić. Jaki będzie pierwszy krok? Najprostszy. Jaki będzie drugi krok, trzeci i tak dalej. Mając plan działania, będzie Ci łatwiej go wdrożyć. I jeszcze taka refleksja dotycząca pracy nad asertywnością. To ważne jest to, żebyś wiedział, żebyś wiedziała, dla kogo ty to wszystko robisz. Jeżeli ja chcę być asertywna, to ja to robię dla siebie. Jeżeli ty chcesz być asertywny, asertywna, to zrób to dla siebie. Nie dla żony, partnera, partnerki, nie dla dzieci, nie dla szefa. Dla siebie. Bo jeżeli nie zadbasz o siebie, to nie będziesz w stanie zadbać o nikogo innego. I z tą myślą dzisiaj Was zostawiam. Dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.